Naszego pięknego boiska pełnowymiarowego. Pod koniec 2006 roku zlecono firmie Studio Ogrody Pracownia Architektury Krajobrazu z siedzibą w Wołominie wykonanie pierwszej koncepcji, a później dokumentacji projektowo-kosztorysowej pełnowymiarowego boiska piłkarskiego na stadionie miejskim w Kobyłce. Następnie zgłoszono zamiar budowy tego boiska do Starostwa Powiatu Pienińskiego. W maju 2010 roku prace nabrały tempa i uaktualniono wtedy dokumentację wykonawczą boiska. W dniu 14 maja 2010 roku zebrano komplet dokumentów i złożono wniosek do Ministerstwa Sportu i Turystyki o dofinansowanie budowy pełnowymiarowego boiska ze środków Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej. W dniu 22 września 2010 rozpoczęto fizyczne prace, które obejmowały wykonanie robót związanych z budową systemu odwodnienia, wielowarstwową podbudową pod nawierzchnię, montażem nawierzchni sztucznej oraz wyposażenie w sprzęt sportowy. Prace objęły także budowę oświetlenia całego obiektu, a także ogrodzenia, piłkochwyty, dojścia i dojazdu. W dniu 7 marca 2011 roku podpisano umowę w siedzibie Ministerstwa Sportu i Turystyki w Warszawie na dofinansowanie obiektu w wysokości 1 miliona złotych. Całość zadania inwestycyjnego wyniosła około 2 milionów 300 tysięcy złotych. Wykonawcą nawierzchni sztucznej Limonta była firma Morris Sport z siedzibą w Warszawie. W dniu 29 czerwca 2011 roku odebrano boisko do użytkowania i przekazano obiekt do eksploatacji. W dniu 30 czerwca 2011 roku boisko z zastosowaną nawierzchnią Limonta otrzymało certyfikat FIFA 2 Star. I ostatnie 3 tygodnie dzisiaj, przed dzisiejszym otwarciem, poświęciliśmy na budowę w ekspresowym tempie zaplecza technicznego w postaci kontenerów, tak żeby można było wygodnie i bezpiecznie z naszego boiska korzystać.
I jeszcze podziękuję firmie Chramo, która właśnie pomogła nam w ramach tego zaplecza sportowego. Poproszę pana prezesa o kilka zdań na temat klubu i przetniemy wstęgę.
Szanowni Państwo, ja postaram się dosyć krótko przybliżyć jakby początek istnienia klubu. Jest to 85. rocznica, także serdecznie witam wszystkich tu zgromadzonych na obchodach 85-lecia naszego klubu, jak i otwarcia boiska. Klub powstał w 1926 roku, a więc 6 lat po zwycięskiej wojnie z Rosją w roku 1920.
Wielu założycieli, jak i członków klubu brało czynny udział w obronie naszej ojczyzny przed najazdem bolszewickim. Założycielami klubu, który przyjął nazwę Promień, byli Saturnin Czarzasty, Cezary Zadora, Teodor Zagańczyk i Jan Siwek, który został pierwszym prezesem klubu. Założono następujące sekcje: piłki nożnej, piłki siatkowej, piłki koszykowej, łucznictwa. Działało również Towarzystwo Tenisa Ziemnego. Od samego początku klub współpracował z Towarzystwem Przyjaciół Osiedla Kobyłka i Okolic, który również powstał w 1926 roku. Założycielami tego towarzystwa byli bracia Orszak. W 1927 roku powstała Ochotnicza Straż Pożarna, gdzie pierwszym prezesem został Antoni Orszak, a teren straży został udostępniony klubowi sportowemu. W 1928 roku Kobyłka uzyskała prawa gminy. Wójtem został Józef Olszewski. W 1932 roku klub sportowy zmienił nazwę na Kobyłkowski Klub Sportowy. W Kobyłce utworzono również drużynę harcerską, której patronował Walerian Łukasiński. Drużynowym mianowano Józefa Młocińskiego, który założył sekcję piłki ręcznej w klubie. Harcerze i uczniowie szkoły, którzy byli odpowiedzialni za porządkowanie pola bitwy w Osowie, w wolnym czasie aktywnie uprawiali sport w wielu sekcjach, bo przypomnę, że wcześniej każdy z członków klubu miał możliwość, miał wiele czasu, żeby reprezentować barwy klubu w różnych dyscyplinach. Wybuch II wojny światowej w dniu 1 września po agresji hitlerowskich Niemiec na Polskę, a także po zbrodniczej napaści 17 września dokonanej przez Rosję spowodował zawieszenie działalności klubu. W 1944 roku na naszych terenach odbyła się bitwa pancerna pomiędzy tutaj dywizjami niemieckimi, Waffen-SS i Rosjanami, która prawie doszczętnie zniszczyła nasze miasto. W związku z powyższym klub po zakończeniu wojny klub nie miał ani środków, ani nie miał sprzętu, żeby na początku kontynuować dalszą tą swoją działalność. Także były pierwsze zmiany, była zmiana nazwy, klub przyjął nazwę Promień, Płomień. Pierwszą sekcją, którą uruchomiono, była sekcja piłki nożnej. Następnie w okresie stalinowskim, zgodnie z jedyną słuszną linią partii, klub przyjmuje nazwę Związkowy. Zmiana ta była efektem stalinowskiej reformy, tak zwanej reformy sportu, w ramach której zlikwidowano kluby sportowe i powołano na ich miejsce koła sportowe przy zakładach pracy. W latach 50. klub rozszerzył swoją działalność o sekcję lekkiej atletyki oraz boksu. 21 maja 1950 roku reprezentant klubu zajął pierwsze miejsce w biegu na 1000 metrów w zawodach dla gminy organizowanych przez Wojewódzki Komitet Kultury Fizycznej. I na tym okresie chciałbym się zatrzymać, ponieważ nie chciałbym pominąć ani wybitnych osobistości, ani osób, które włożyły od 1950 roku wiele serca, wiele sił, wiele wysiłku w rozwój tego klubu. Ja wspomnę tylko byłych prezesów, pana Lewickiego, za którego okresu tutaj Też klub mocno dosyć się rozwijał, zostały założone następne sekcje, a także taki następny znaczący rozwój klubu nastąpił za prezesa Andrzeja Wiśniewskiego, gdzie wybudowano nowe boiska tu na tym obiekcie przy ulicy Napoleona i klub również zaczął się rozwijać. Także były to dwa znaczące okresy, przypomnę również wybitne nazwiska, takie jak Popiołek, Różanek, trenerzy lub zawodnicy, jak i obecne tutaj członków klubu, trenerów, byłych zawodników, pana Stanisława Bielewicza, którego sekcja kulturystyki wyciskania bodajże w tym roku ma na koncie przez ten ostatni rok, przez 10 lat 220 medali Mistrzostw Polski. Mamy obecnie 5 aktualnych reprezentantów Polski, dwóch mistrza świata i wicemistrza świata, mistrza Polski w trójboju siłowym. Także tutaj ta sekcja przynosi nam duży splendor i mamy nadzieję, że będzie dalej się rozwijała w tym kierunku. Dwóch najwybitniejszych zawodników to jest Bogusław Waszczuk i Cezary Nagraba. Sekcja piłki nożnej to przede wszystkim Zdzisław Kostro i Jan Wojtłowski, którzy przez tyle lat rozwijali również szkolenie dzieci i młodzieży w klubie. Dodatkową sekcją, która została założona w 2008 roku, jest sekcja piłki siatkowej i już pierwszy bardzo dobry wynik na jej koncie. W tamtym roku zdobyli brązowy medal w Mistrzostwach Mazowsza, ograli kluby sportowe z wieloletnią tradycją, Moswola, Metro Warszawa czy MDK Warszawski, którzy wyszkolili wielu reprezentantów Polski. Dodatkową sekcją, trochę adaptowaną w ramach tutaj organizacji do klubu, jest sekcja kickboxingu, która również ma aktualnie trzech reprezentantów Polski, którzy na ostatnim Pucharze Świata w Rimini również zdobyli 4 medale. Także klub się rozwija, liczymy na tą współpracę z Urzędem Miasta. Ja chciałbym podziękować przede wszystkim burmistrzowi miasta, panu Robertowi Roguskiemu, przewodniczącej Rady Miasta, pani Ewie Jaźlińskiej, pani Karinie Jaźlińskiej, również wszystkim radnym za to, że wspierają nasz klub. Nie ukrywam, że liczymy na więcej, czekają nas nowe wyzwania, budowa budynku z pełnym zapleczem i myślę, że w najbliższych latach uda nam się to wykonać, tak żeby klub sportowy mógł się dalej rozwijać i przynosić splendor i chwałę miastu Kobyłka. Dziękuję.